Witam Państwa na kanale Nowe Spojrzenie. Dzisiaj zastanowimy się, odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego Bóg stworzył takie bagno, prawda? No, Państwo wiecie, że ja ciągle mówię o tych trudach życia, o tym, ile zła jest na tym świecie, prawda, ile jest brudu, niesprawiedliwości, cierpienia, no i tak w skrócie, prawda, mówię o tym bagnie. Chociaż oczywiście życie też ma swoje, prawda, dobre strony też. No ale właśnie w tym tkwi, mam wrażenie, właśnie ta pułapka, no bo kto by chciał żyć na świecie, który by był tylko brudem, prawda, więc no musi być tutaj troszeczkę pożywki jakiejś takiej, prawda, <laughs> która zachęca wszystkich do życia. Jak Państwo wiecie, ja jestem osobą niewierzącą i zresztą wydaje mi się, że gro moich słuchaczy to również ludzie niewierzący albo agnostycy, a na pewno w dużej mierze sceptycy i tak dalej. Natomiast chciałbym, abyśmy wszyscy na chwilę chociaż przyjęli taką optykę ludzi wierzących i wtedy będziemy mogli się zastanowić, dlaczego Bóg stworzył świat taki, a nie inny. Taki, czyli po prostu tutaj mam na myśli to, że jest pełen bólu, cierpienia, niesprawiedliwości, prawda? On jest oparty przecież na konkurencji o zasoby, prawda, o wpływy. Na świecie jest bezpardonowa walka o pieniądze, o władzę, no i to po prostu jest coś strasznego. Tymczasem, proszę Państwa, no Bóg, który wszyscy mówią, wierzący, że On wszystko może, wszystko wie i tak dalej, no to mógł stworzyć świat, gdzie na przykład są inne zasady, na przykład zdobywa się punkty za empatię, za dobro. Takich pytań mało kto zadaje. No i proszę Państwa, stąd wielu ludzi jest przekonanych, że świat nie mógłby wyglądać inaczej, że to jest po prostu, że tak musi być, prawda? A wydaje mi się, że to jest nieprawda, no skoro Bóg wszystko może, czyli mógł stworzyć inną wersję świata. I to jest naprawdę, to mnie nurtuje, tak? To mnie nurtuje i chciałbym, żebyście Państwo mi pomogli odpowiedzieć na to pytanie. Tutaj poprosiłbym o jakieś takie komentarze, no bo dlaczego akurat ten świat wygląda tak, a nie inaczej, no? Przecież wszechmogący Stwórca mógł no naprawdę coś innego zaprojektować, prawda? Przecież widzimy, że ten świat to jest po prostu no zupełnie, najdelikatniej mówiąc, po prostu niedoskonały.
Tak jak mówiłem, jest pełen cierpienia, tutaj się liczą tylko w zasadzie pieniądze, wpływy, status, a nie liczy się empatia, nie jest premiowana empatia, dobro, współpraca. Przecież naprawdę no Bóg, posiadając nieskończoną moc, a w związku z tym też no, jakąś wyobraźnię, kreatywność, prawda, no mógł stworzyć świat, rzeczywistość, w której na przykład, proszę Państwa, zdobywa się punkty za dobroć, za miłość, za wspieranie innych, prawda? Gdzie nie liczą się sukcesy materialne i dominacja, tylko właśnie na przykład piękne cechy. No dlaczego tego nie ma? Dlaczego takiego świata nie ma z takimi regułami gry? A widzimy po prostu świat sfuszerowany, proszę Państwa, tak jak Cioran wielokrotnie mówił, że ten świat jest sfuszerowany. I chyba każdy to widzi, że ten świat to fuszerka. No może poza głupimi optymistami, których też nie brakuje, ludźmi, którzy patrzą na wszystko, prawda, przez różowe okulary. Ja ostatnio słuchałem na przykład rozmowy, proszę Państwa, Moniki Jaruzelskiej na jej kanale. Ona rozmawiała z żoną Rafała Ziemkiewicza. No i rzeczywiście to piękna kobieta, prawda, ale nawet taka bardzo sympatyczna, miła osoba rzeczywiście, natomiast niepoprawna optymistka zupełnie, no bo to aż mnie po prostu raziło w oczy. Dlaczego? Dlatego, że na przykład tam w którymś momencie pani Jaruzelska mówiła, że życie jest pełne cierpienia, bólu i że po prostu no w którymś momencie wszyscy umierają, tak? A na to żona Ziemkiewicza odpowiedziała w ten sposób, że no ale przecież rodzą się nowi ludzie. No co to był za argument, proszę Państwa? I tutaj pani Jaruzelska wykazała się jakąś taką większą przenikliwością, no bo od razu stwierdziła, no tak, ale nic nas już z tymi nowymi ludźmi nie łączy. A poumierali ludzie nam bliscy. No to co z tego, że się rodzą nowi ludzie, prawda? A to był argument pani Ziemkiewiczowej, no. Ale wracając, proszę Państwa, do tematu. Mamy parszywy świat. Oczywiście też jest dużo rzeczy, prawda, pięknych, prawda, też nie można powiedzieć, prawda, no bądźmy uczciwi tak do końca, prawda, no są piękne krajobrazy na przykład, ale tutaj właśnie chciałbym zwrócić Państwu uwagę na to, na co zwrócił uwagę nasz znakomity polski pisarz, prawda, Eustachy Rylski, który w jednej z wypowiedzi stwierdził, że w jego przekonaniu to całe piękno świata na które to piękno on jest rzeczywiście bardzo też wyczulony, bo on jest taki po prostu sensualny i tak dalej, on rzeczywiście docenia to, prawda, na przykład to, jak leży na słońcu i prawda, te promienie słońca, prawda, działają na jego skórę, jest mu tak przyjemnie, poza tym łąka jest piękna, prawda, lasy, jeziora, to wszystko rzeczywiście urzeka go swoim pięknem, natomiast w jego przekonaniu to całe piękno jest jedynie tłem dla horroru, który się dzieje na co dzień i ma on nas niejako jak gdyby znieczulić, prawda, na ten cały horror i jakby zachęcić do uczestniczenia w ogóle w tym. No i właśnie to, co ja też myślę, że to tak po prostu ma zachęcić nas, bo kto by chciał, prawda, w jakimś takim bagnie, takim całkowitym bagnie w ogóle działać, żyć, prawda, i tak dalej, więc no muszą być piękne krajobrazy i tak dalej, żeby nas <laughs> zachęciło to do uczestniczenia w tej grze takiej, no w horrorze takim trochę, szczerze mówiąc. No i zastanówmy się tak nad naszym światem, proszę Państwa. Czy naprawdę musi wyglądać tak, jak wygląda? Często się słyszy, że on musi tak wyglądać, no bo tak Bóg postanowił, to tak musi być i tak dalej, ale naprawdę, no jeśli Bóg wszystko może, to mógł naprawdę inny świat stworzyć. No gdzie naprawdę na przykład wynagradzane byłoby właśnie dobro, empatia. No taki świat byłby czymś wspaniałym. Ludzie wtedy dążyliby do wyższych wartości, prawda? Zamiast walczyć o pieniądze, czy o władzę, czy o dominację, no to najwyżej punktowana by była na przykład empatia. No i wtedy konflikty najróżniejsze, tam zbrojne, niezbrojne, wyzysk jednego przez drugiego, prawda, straciłyby sens. Wszyscy by byli skupieni na wartościach po prostu niematerialnych i one prowadziłyby ludzi do takiego autentycznego rozwoju w sumie, prawda? No i ludzie czuliby się wtedy też zjednoczeni w takim wspólnym celu, jakim jest właśnie czynienie dobra. No, to mnie nurtuje jakoś. No, niektórzy mówią, że to jest taki świat byłby niemożliwy. Dlaczego nie? Dla Boga byłby niemożliwy? No, nie mogę tego pojąć zupełnie. No i ja zdaję sobie sprawę, że tutaj na pewno będzie masa krytycznych głosów. Że na przykład pewnie by była taka argumentacja, że taki świat byłby strasznie nudny, bo wielokrotnie się ten argument rzeczywiście pojawia w tego typu dyskusjach. Nawet od wierzących po prostu nieraz się słyszy, że no co oni będą robić tam w tym niebie, przecież tam się tylko ciągle gra na tej harfie, prawda, modli i tak dalej. No, strasznie nudno tam będzie, oni się zanudzą na śmierć, nawet to wierzący czasami w żartach tak mówią.
No i właśnie ci ludzie też często będą mówili pewnie, że no, rywalizacja jakaś jest potrzebna, bo to napędza rozwój, kształtuje, nie wiem, ludzkie osobowości, prawda, i tak dalej, i tak dalej. No i też wielu na pewno powie tutaj, że taki idealny świat bez zła to byłoby też jakieś takie ograniczenie wolności, no bo ludzie wtedy robiliby tylko to, co jest opłacalne, prawda? I nie mielibyśmy takiego rozeznania, jacy naprawdę są ludzie. No bo oni nie mieliby wyboru, prawda? Bo wiedzieliby, że punktowane jest na przykład tylko dobro, no więc jak zachowywaliby się trochę tak jak prawda, automaty. Jakaś taka by była narzucona wręcz dyktatura trochę jakichś takich dobrych rzeczy. No ale proszę Państwa, według mnie to by były złe argumenty jednak, no bo wszechmogący Bóg, który może wszystko, no mógłby jednak stworzyć świat, w którym na przykład ta rywalizacja, no załóżmy, że ona rzeczywiście jest potrzebna, tak? Między ludźmi jakaś tam rywalizacja. No ale ona mogłaby się opierać na przykład na ilości dobra, jaką dany człowiek wytworzył, a nie na przykład na brutalnej walce o zasoby czy władzę. I czy stworzenie czegoś takiego naprawdę to nie byłoby w mocy Boga, który rzekomo wszystko może? Przecież taki świat, proszę Państwa, gdzie tam ludzie by, można powiedzieć, na wyścigi konkurowali, kto więcej tego dobra wytworzy, on by zachował jakby dynamikę współzawodnictwa, która, no, niektórzy to podnoszą, że właśnie ona jest potrzebna, tak? I zresztą ona jest potrzebna, żebyśmy się jakby rozwijali, ale też i no, dla ludzkiej takiej psychiki pewna rywalizacja też jest potrzebna. No ludzie jakby, przynajmniej niektórzy lubią, prawda, rywalizować. No ale dobrze, no to mogliby właśnie rywalizować w ilości wytwarzania dobra, tak, a nie, prawda, o władzę, pieniądze i tak dalej. No to mi nie daje spokoju jakoś, naprawdę. Dlaczego ten świat tak wygląda, a nie inaczej? To wszystko mogłoby być od razu jakoś tak skierowane, żeby było bardzo konstruktywne. Ludzie mogliby zdobywać, proszę Państwa, punkty za pomoc na przykład innym, za rozwój swój też duchowy, prawda, za działania na rzecz planety. No tutaj można by było Różne rzeczy sobie wyobrazić, prawda? I taki świat wcale nie musiałby być nudny, bo tam mogłaby być jakaś przecież wymyślna też fajna punktacja tego wszystkiego. Więc naprawdę ten świat taki świat wcale nie musiałby być nudny. To jest tylko po prostu kwestia wyobraźni. Przecież teraz jak patrzymy na tych informatyków, na twórców gier komputerowych, no to wiemy, że te gry komputerowe mogą być różne. Różne. Prawda? Najróżniejsze zupełnie. Te światy tam mogą być najróżniejsze, tam reguły, prawda, mogą być też najróżniejsze. To wszystko może wyglądać, prawda, zupełnie inaczej i tak dalej. Także to nie jest tak, że Bóg nie miał wyjścia i musiał taki świat stworzyć. Natomiast tutaj jeszcze wracając do kwestii ograniczenia wolności, bo też ktoś mógłby powiedzieć, że no, jakby Bóg zaprojektował taki świat, gdzie jest tylko dobro nagradzane, to ludzie by się zamienili w automaty, prawda? I jakby no, nie mogli się wykazać tą wolną wolą, już abstrahując od tego, czy ona istnieje, czy nie istnieje, dobrze, to już tam teraz zostawmy to na boku, to okej, załóżmy, że rzeczywiście pewna doza zła jest potrzebna, prawda? Żeby jak gdyby pozostawić wybór człowiekowi, prawda? Czy wybiera zło, czy dobro, ale pragnę zauważyć, że to też przecież można by było tak ustawić, że tego zła jest tylko trochę. To zło jest w jakichś takich kontrolowanych ramach. Przecież czy naprawdę muszą być tak straszne klęski żywiołowe, tak straszne wojny, straszne choroby, jakieś okropne wypadki? Przecież Bóg mógłby stworzyć świat, gdzie no wprowadziłby rzeczywiście jakieś tam niedogodności, no ale na takim poziomie akceptowalnym, prawda, moralnie, że tak powiem. No na przykład coś takiego jak na przykład gorszy nastrój na kilka godzin, czy jakieś tam drobne konflikty, no ale które tylko motywują, prawda, do naprawy relacji, ale nie prowadzą do jakiegoś takiego trwałego cierpienia, bo tutaj trzeba zauważyć, że ten świat oprócz tego, że generuje olbrzymie cierpienie fizyczne oczywiście, tak, cielesne, to też generuje nieprawdopodobne wprost cierpienie psychiczne wielu ludzi. Nieprawdopodobne wprost. Ludzie strasznie cierpią, przecież ilu ludzi ma depresję na przykład i tak dalej, więc i po prostu naprawdę ten, kto mówi, że ten świat musi wyglądać tak, jak wygląda, no wydaje mi się, że to się całkowicie myli.
I wielu pewnie tutaj będzie mówiło, że zło jest potrzebne, by człowiek miał wybór, tak jak mówiłem, no ale przecież naprawdę warto się zastanowić, czy aż tyle zła jest potrzebne, żeby no, osiągnąć ten cel, czyli żeby zobaczyć, co człowiek wybierze. No ale czy potężny Bóg nie mógłby właśnie tego całego zła, cierpienia ograniczyć do jakiegoś niezbędnego minimum? No to naprawdę nie daje mi spokoju, proszę Państwa, no. I ktoś, kto mówi, że nie mógłby takiego świata stworzyć, no to ośmiesza ideę Boga, bo z jednej strony mówi, że on jest wszechmocny, prawda, i wszystko może, a z drugiej strony tutaj, prawda, podważa to, że mógłby taki świat stworzyć, o jakim teraz mówię. No więc zastanówmy się, dlaczego jest aż tyle zła na świecie. Pomyślmy, tak, gdyby Bóg stworzył świat, w którym rywalizacja dotyczyłaby dobra, czyli ludzie rywalizowaliby o to, kto jest bardziej pomocny, kto jest bardziej uczciwy, kto jest bardziej uczciwy też intelektualnie, kto jest bardziej wspierający innych i tak dalej, prawda, kto jest mniej śmiecący, prawda, a widzimy, prawda, jak na przykład Polacy śmiecą, prawda, zaśmiecają ulice, lasy i tak dalej. Przecież mógłby być, to naprawdę świat nie musiałby być, taki świat nie musiałby być nudny, bo mógłby być jakiś też, moglibyśmy się bawić jakieś rankingi też, prawda, globalne najlepszych ludzi na przykład. A teraz to mamy na tym świecie, prawda, rankingi miliarderów, ludzi dominujących i tak dalej, którzy często czynią wiele złego, na przykład, prawda, eksploatują planetę i ludzi na potęgę. No i prawda, i co z tego, prawda? No postęp jest, ale jakim kosztem, tak? Natomiast na takim świecie, o którym mówię, to prawda, byłby ranking najlepszych ludzi, prawda? I te punkciki by tam leciały. Fajna zabawa, tak? Wcale nie musiałoby być nudno, naprawdę. No i prawda, na takim świecie, jeśli nawet zło jest potrzebne, to ono by było rzeczywiście bardzo, bardzo minimalne, tak? Nie było strasznych tam klęsk, wojen, chorób i tak dalej. Tylko jakieś takie drobne trudności, prawda, które uczyłyby ludzi pokory i po prostu motywowały do lepszego działania, ale nie byłoby tego trwałego jakiegoś takiego niszczenia, prawda, zdrowia, życia ludzi i tak dalej, więc no to mnie cały czas, prawda, nie daje spokoju. No i dlatego Państwa pytam tak, skoro Bóg, i teraz może tak sobie powiedzmy, chyba po tym moim wywodzie wielu z Państwa zauważa, że jednak rzeczywiście Bóg byłby w stanie stworzyć taki świat, lepszy świat po prostu, tak? To dlaczego się jednak na to nie zdecydował i zdecydował się po prostu tylko na taki świat, jaki widzimy, pełen cierpienia, niesprawiedliwości, brutalności?
Czy rzeczywiście to był wyraz jego planów, tak? Które są dla nas na dzień dzisiejszy niezrozumiałe? Czy może jest to znak, że świat wcale nie był zaprojektowany, proszę Państwa, przez istotę wszechmogącą i wszechdobrą? Tylko na przykład został, prawda, zaprojektowany przez jakiegoś złośliwca. Dlaczego nam to nie przychodzi do głowy? Tylko wszyscy, prawda, jak myślą o Bogu, to zaraz jawi im się przed oczami Bóg dobry. A kto to powiedział? To może być złośliwiec, to może być ktoś zły, to może być ktoś, kto jest mieszanką złego i dobrego. To może być różnie. A kto widział Boga? Nikt go nie widział, prawda? A wszyscy, prawda, się mądrzą, jaki to Bóg nie jest. Ale proszę Państwa, tak na koniec chciałbym Państwu powiedzieć, że tak naprawdę to wszystko pokazuje tylko to, że Boga nie ma, że to wszystko powstało dzięki przypadkowym siłom przyrody, siłom oczywiście bezdusznym, ślepym. No i jak sobie tak wtedy o tym wszystkim tak pomyślimy, no to wszystko układa nam się w logiczną całość, tak? Bo właśnie tak wyglądałby świat, który powstałby przypadkowo poprzez właśnie działanie różnych sił przyrody. No ale oczywiście to coś takiego jest nie do pomyślenia dla niektórych ludzi, bo to trwoży, prawda, zastrasza wielu ludzi, no i oczywiście wielu ludzi sobie od razu wmawia, że nie, że jednak Bozia jest i że jest ona dobra. Bo wszystko inne to po prostu jest przerażające, tak, dla ludzi. Natomiast no, uczciwość wymaga tego, żebyśmy sobie stawiali różne hipotezy, tak, żebyśmy szukali odpowiedzi na trudne pytania. Bo najłatwiej powiedzieć, Bozia jest i koniec, i no to tak daleko nie zajdziemy, no po prostu nie znoszę takich ludzi, którzy po prostu nie chcą, prawda, myśleć, tylko zamykają dyskusję i koniec. No więc tutaj proszę Państwa właśnie, mam bardzo mądrych, inteligentnych, oczytanych widzów, więc chciałbym właśnie, żebyście w komentarzach no, napisali, co o tym wszystkim myślicie. Może czytaliście coś na ten temat. No, podzielcie się swoimi refleksjami, prawda, w tym temacie. Dziękuję za uwagę, proszę o komentarze, lajki, subskrypcje. Dziękuję bardzo.